Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Tym razem powiem parę słów odnośnie wad i zalet samochodu, z którego korzystam na co dzień, czyli Citroena C pięć. Jest to model X siedem, czyli ostatnia C pięć, jaka była produkowana. I egzemplarz, o którym będę się wypowiadał, pochodzi z początku produkcji. Nie wiem, czy ma to większe znaczenie, natomiast chodzi po internecie legenda, że pojazdy z samego początku produkcji i z samego końca produkcji były najlepiej wyposażonymi egzemplarzami. Nawet w momencie, gdy ten cały pakiet wyposażenia, jaki teoretycznie był zamontowany w pojeździe, nazywał się dokładnie tak samo. Czy jest to prawda? No to trzeba by porównać egzemplarze z konkretnych okresów produkcji. Natomiast ja mam do dyspozycji swój, który jest rzeczywiście bardzo dobrze wyposażony, praktycznie we wszystko, co można było wtedy mieć. Największą zaletą jest cecha, która przynajmniej według niektórych do niedawna wyróżniała Citroena, czyli komfort. Oczywiście jest tutaj samochód wyposażony w hydroaktywne zawieszenie, ale komfort to nie tylko zawieszenie. To również wygodne fotele. Tutaj dodatkowo fotel ma możliwość skorzystania z masażu. Nie jest to oczywiście masaż taki, jak można sobie zamówić u profesjonalisty, natomiast jak na warunki podróży samochodowej naprawdę jest to opcja przydatna. Co więcej, fotel jest w wielu płaszczyznach regulowany i każdy może sobie dostosować ustawienie do swoich indywidualnych potrzeb. I też zakresy regulacji są naprawdę bardzo duże. Także no myślę, że nikt nie będzie miał problemu z zajęciem wygodnej pozycji. Jeździło ze mną wiele osób o różnej budowie ciała i nikt nie narzekał, żeby fotel był niewygodny. Jak widzicie, zresztą ja jestem gościem nieco większej postury i też tutaj nie narzekam na brak miejsca. Nie narzekam na to, że gdzieś jestem wciśnięty, gdzieś mi brakuje na coś miejsca. Kolejna cecha, którą ja uważam za przydatną, to tryb oszczędzania akumulatora, czyli Economy Mode. W liście o dziesięciu kombi do dziesięciu tysięcy bodajże Kickster uznał to za wadę, no bo przy słabym akumulatorze nie możecie sobie słuchać radia. No z tym, że też nie spotkacie się z sytuacją, że nie odpalicie samochodu ze względu na to, że akumulator zdechł. Także myślę, że ważniejsza jest opcja możliwości uruchomienia samochodu po postoju niż słuchanie radia i później, nie wiem, odpyla-, odpalanie na popych, pożyczanie od kogoś prądu. Ale to tylko jest moje zdanie.
Kolejna pozytywna cecha to silnik. Co prawda jest to najsłabszy diesel, jaki był oferowany, o mocy bodajże stu czterdziestu koni, zestawiony z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Nie jest to demon prędkości, ale też cały charakter samochodu nie nastraja do jazdy rajdowej, a raczej do spokojnego i komfortowego przemieszczenia się z punktu A do punktu B. Ostatnia cecha pozytywna, o której tutaj wspomnę, bo oczywiście zalet samochód ma znacznie więcej, to system radia, inforozrywki, nawigacji i tak dalej. Jest tutaj zamontowany podstawowy zestaw nagłośnienia, ale i tak gra on naprawdę przyzwoicie. Znowu pewnie znajdą się audiofile, którzy stwierdzą, że takie głośniki to w ogóle nie grają i na tym się nie da słuchać muzyki. Ale jak dla mnie jest to zestaw naprawdę wystarczający. I taka w sumie z jednej strony zaleta, z drugiej wada, jeżeli chodzi o samo nagłośnienie, to system nawigacji. Przede wszystkim mapy były bardzo długo aktualizowane. Samochód jest z dwa tysiące ósmego roku, ostatnia aktualizacja wyszła chyba w dwa tysiące szesnastym. Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. Ale ja chyba w dwa tysiące szesnastym ostatnią aktualizację instalowałem, także nie wiem, czy były to najnowsze mapy, czy po prostu wtedy kojarzy mi się, że coś tutaj instalowałem. Ale poza tym, że no tak jak mówię, mapy były stosunkowo długo aktualizowane, to niestety nadal nie są one najlepszej jakości, to po pierwsze. Po drugie, nawigacja występuje z lektorem w językach angielskim, francuskim, chyba niemieckim. Na pewno nie ma wśród nich polskiego, pomimo tego, że ogólnie całe tekstowe menu nawigacji udało mi się spolszczyć, to lektor niestety nie występuje w języku polskim i nie ma nawet możliwości dogrania swojego lektora po polsku, ze względu na to, że komendy pochodzą z syntezatora mowy, no, który też zresztą nie jest najlepszej jakości. Kolejna wada to system rozpoznawania mowy. Już pomijam fakt, że trzeba się wtedy porozumiewać z samochodem w języku angielskim, ale nawet korzystając z mojej pięknej angielszczyzny, system często nie jest w stanie mnie zrozumieć i bardziej irytuje niż pomaga w czasie jazdy. Ostatnia wada, o której wspomnę, no bo pewnie też inni użytkownicy znajdą inne powody do narzekań, jest miejsce na przechowanie kubka. Wydawałoby się, że gdzieś tutaj pod ręką, tu pod ręką może się uda wygospodarować producentowi. Niestety nie. Jedyne miejsce, w którym można odstawić, nie wiem, kubek, butelkę czy cokolwiek, znajduje się tutaj, w schowku między fotelami. Trzeba go otworzyć i tutaj jest stosowne miejsce, żeby można było przechować kubek. A w tym materiale to już wszystko. Dziękuję bardzo Wam za uwagę. Napiszcie w komentarzach, jakie Wy widzicie zalety i wady takiego pojazdu. Jeżeli jesteście użytkownikami, to podzielcie się swoją opinią. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!